Kiedy Przemysław Babiarz chorował, wspierała go żona. Potem modlił się, gdy ona cierpiała. Marzena Babiarz, żona znanego komentatora sportowego i dziennikarza T V P Przemysława Babiarza, zmarła po długiej walce z chorobą. Informacja o jej odejściu poruszyła zarówno środowisko medialne, jak i tysiące widzów. Dziennikarz przez większość kariery chronił prywatność swojej rodziny, jednak w ostatnich miesiącach sam zaczął mówić o trudnych doświadczeniach, jakie dotknęły jego samego i żonę. Para poznała się przypadkiem, na targach spożywczych, podczas których Przemysław Babiarz pracował jako konferansjer. Marzena, z zawodu tłumaczka języka hiszpańskiego, szybko skradła jego serce. Po roku znajomości pobrali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Doczekali się córki Luisy. Przez lata dziennikarz T V P i jego żona tworzyli jedno z najbardziej zgodnych, oddanych sobie małżeństw w medialnym świecie. Początek dwa tysiące dwudziesty czwarty rok był dla rodziny wyjątkowo trudny. Dziennikarz przeszedł planowaną operację kręgosłupa, po której wystąpiły groźne komplikacje. Zakażenie organizmu znacznie wydłużyło jego hospitalizację i rekonwalescencję. Wtedy to Marzena Babiarz była jego największym wsparciem, czuwając u jego boku przez wiele tygodni. Gdy Marzena Babiarz zachorowała, role się odwróciły. To Przemysław Babiarz stał się jej opoką, walcząc wraz z nią o każdy kolejny dzień. Podczas wydarzenia religijnego osiem Męskie Oblężenie Jasnej Góry we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku opowiadał o dramacie, jaki rozgrywa się w ich rodzinie. Choroba Marzeny Babiarz to jeden z najtrudniejszych okresów w naszym życiu. Choroba najpierw dotknęła mnie, a teraz dotyka moją żonę. Jednak wierzę, że przejdziemy przez to mocniejsi, mówił, podkreślając, jak ważna jest dla nich wiara. Choć nie ujawniono szczegółów choroby, było jasne, że Marzena Babiarz zmagała się z ciężkim i wyniszczającym stanem. Dziennikarz regularnie odwiedzał żonę w szpitalu, lecz nie zdradzał więcej informacji, chroniąc jej prywatność.
Śmierć Marzeny Babiarz. Kondolencje i reakcje. Pomimo wysiłków lekarzy i wsparcia rodziny Marzena Babiarz odeszła, pozostawiając zupełnie zdruzgotanego męża i córkę. Kondolencje przekazały nie tylko osoby z branży, ale również władze rodzinnego miasta dziennikarza, Przemyśla. W oficjalnym komunikacie napisano: Panu Przemysławowi Babiarzowi, wybitnemu dziennikarzowi i honorowemu obywatelowi miasta Przemyśla, wyrazy głębokiego współczucia oraz wsparcia w niezwykle trudnych chwilach po stracie żony składają prezydent miasta Przemyśla Wojciech Bakun oraz przewodniczący Rady Miejskiej Marcin Kowalski. Media społecznościowe natychmiast zapełniły się słowami wsparcia dla Przemysława Babiarza. Fani i współpracownicy podkreślają niezwykłą klasę dziennikarza i jego siłę ducha, życząc mu wytrwałości w najtrudniejszym momencie życia.